Potężny wzrost zainteresowania Counter-Strike'iem. Donk odtwarza słynne zdjęcie Messiego. I Ken jest odpowiedzialny za budowę CS-owej przyszłości w Chinach. Dzieje się, przyjacielu, koniecznie łapkę w górę zostaw, a my lecimy. Na początku pragnę zwrócić twoją uwagę na liczbę graczy, a dokładniej to na pik tych to właśnie graczy. Możemy zauważyć, że na przestrzeni ostatnich 30 dni mieliśmy pik na poziomie 1 740 000 graczy. Przypomnę, all time peak, czyli najwyższa liczba graczy ever w CS odnotowana, to było 1 800 000. To był moment w maju, kwietniu, jak dobrze pamiętam, tak, dokładnie tutaj, maj 2023, wtedy mieliśmy największą liczbę graczy w CS-ie. Na chwilę obecną wszystko wskazuje na to, że osiągniemy drugi najwyższy wynik, więc warto sobie z tego zdać sprawę. Wszystko jakby nie, że idzie zgodnie z planem, ale gdzieś można było tego się spodziewać z perspektywy Majora, który zawsze przyciąga dużo, dużo ludzi. <clears throat> Stój, przyjacielu, a co jak powiem ci, że możesz otrzymać nie jedną, a dwie darmowe skrzynki? Zapraszam na CaseHuga, czyli jedną z najlepszych stron do otwierania skrzynek, których jest tu kosmicznie dużo i każdy znajdzie coś dla siebie. Case Battle są serio mocne, gdyż można się bić na naprawdę wiele sposobów. I uwaga, bo tego nie widziałem nigdzie indziej, czyli jak ci brakuje kasy, możesz pożyczyć. Nigdzie nie widziałem tylu bonusów, darmowe skrzynki, cashback, diamenty, potężne nagrody za wbite poziomy. Jest grubo, ale wspomniałem coś o darmowych skrzynkach. Klikasz sobie tutaj w plusik, wybierasz z wielu metod płatności i wpisujesz koniecznie kodzik fijako, który daje ci owe dwie skrzynki i dodatkowo 10% bonus do depozytu. Myślę, że warto, zapraszam, a my wracamy. Należy sobie powiedzieć o dosyć ciekawych craftach i name tagach, które widzieliśmy wczoraj na Majorze. Po pierwsze mamy Sigmę Donka, który właśnie wygląda w ten sposób. Bardzo fajny craft, myślę, że można sobie też samemu coś takiego skraftować. Oczywiście sklecenie sobie jakby swojej ksywki będzie trudniejsze, aczkolwiek tych naklejek jest naprawdę, naprawdę dużo i myślę, że coś tam dla siebie będziesz w stanie ogarnąć. Oraz oczywiście name tag, który wczoraj obiegł świat, mam wrażenie, że o nim widziałeś, więc nie ma co tutaj dużo mówić. Warto sobie powiedzieć, że to jest bomba Reina. I co jeszcze należy powiedzieć? Należy powiedzieć, że jeżeli chodzi o liczbę graczy, jest trochę zgrzyt. Z tego powodu, że niby wczorajszy finał miał pik oglądających na poziomie 1 330 000. W porządku. Ale Major w Kopenhadze miał pik na poziomie 1 850 000 graczy. W związku z czym należy sobie powiedzieć, że no niby było mniej. Ale z drugiej strony są jeszcze chińskie platformy, gdzie na pewno tutaj ten Major był oglądany w rekordowych ilościach, z racji na to, że to Major w Chinach. No z drugiej strony te chińskie platformy też się gdzieś wliczają tutaj w Kopenhagę. Także no to może być sprawa, że się tak wyrażę, troszeczkę różna. Ja jestem w stanie się pokusić o stwierdzenie, że wynik jest do siebie zbliżony, czy jest wyższy, czy jest niższy, w sumie niewiele mi to zmienia, aczkolwiek zainteresowanie nie można powiedzieć, że albo jakoś turbo spadło, albo jakoś turbo zmalało. Warto zwrócić też uwagę na to, że było to rozgrywane o porze, jakiej było, tak? W weekend, w niedzielę w południe. W związku z czym taka pora, w której to naprawdę to już zagorzali fani muszą to oglądać tutaj w Europie, więc warto sobie też z tego zdać sprawę, że to w jakiś sposób na pewno też wpłynęło na liczbę graczy, no bo gdyby ten finał był powiedzmy jakoś o 20, Czasu europejskiego na pewno dużo więcej graczy by to po prostu oglądało. Coś, co należy jeszcze powiedzieć, to Donk wrzucił takie oto i zdjęcie po właśnie wygranej. Mamy zdjęcie z pucharem oraz tytułem MVP i gdzieś ono jest nawiązaniem do zdjęcia, które wrzucił Messi po wygranym mundialu w Katarze. Więc tak to właśnie wygląda. Myślę, że spoko, fajnie. Ja ogólnie muszę przyznać, że jestem troszkę pod wrażeniem, albo też po prostu bardzo mi się podoba to, jak Donk jest kierowany, slash jak ogólnie kieruje swoją karierą. Z tego powodu, że jako 17-latek delikatnie rzecz ujmując mogłoby mu odwalić, tak? Mógłby wrzucać jakieś dziwne wpisy, mógłby wrzucać jakieś coś, co wydaje się być dla niego śmieszne, mógłby w jakiś sposób być jakimś toksikiem, a na wszystko wskazuje na to, że naprawdę zachowuje się z klasą, jak na tak młodą personę, naprawdę według mnie czapki z głów, warto na to zwrócić uwagę, bo nie jednemu już odwalało w takim albo i też starszym wieku, więc warto sobie z tego zdać sprawę. Tak samo jak z tego, że naklejka Donka złota właśnie z Szanghaju wystrzeliła 265% w górę. Z tego, co ja słyszałem, tutaj była jakaś jedna czy dwie sprzedaży, czy coś takiego, jeżeli chodzi o Steama. Jeżeli chodzi natomiast o Buffa, to jej ruch jest dużo, dużo większy. Dzieje się to oczywiście z tej przyczyny, że Buff to jest chiński market, no i tym Donkiem, jeszcze z napisem z Szanghaju oczywiście, jeszcze to jest chińskim znaczkiem, no to najbardziej zajawili się gdzieś tam właśnie Chińczycy, więc nic dziwnego, że to u nich największe jest zainteresowanie tym, a nie innym przedmiotem, więc tak się to prezentuje. Tak czy siak to, że w jakiś sposób cena za naklejki Donka wzrosła, kompletnie mnie nie dziwi i nie ma w tym totalnie, totalnie nic niespodziewanego, dziwnego, etc. Coś, co natomiast mnie mega zdziwiło, to podejście Steam Supportu. Otóż w dużym skrócie ziomek miał sytuację, napisał wprost, no nie, że ma sobie tam Steam Decka, no i że generalnie jego kot mu tutaj zadrapał case'a do tego, no nie. No i że duży przypał, że on bardzo lubił tego case'a, że lubił z nim podróżować, że w ogóle jest fanem tego właśnie to Steam Decka i tak dalej. No i się zdziwiłem, bo Steam raczej znany jest z tego, że ten ich support generalnie ma wszystko w dupie i generalnie średnio ci pomogą jako tako, a to i odpisali, że spoko, że w sumie tak na dobrą sprawę to jak najbardziej już mu tutaj zaplanowali, że mu wyślą tego zastępczego case'a i że w 3 czy 4 dni już to będzie w jakiś sposób tutaj procedowane. Także tak to wygląda. Więc muszę przyznać, że dosyć duże zdziwienie i nie mówię tego dlatego, bo powiedzmy jakoś mega mi zależy na case'ie dla tego ziomeczka, tylko mówię z tej perspektywy, że ten post odbił się gigantycznym echem w tle całego Majora, w tle tego, co teraz się dzieje w CS-ie, no jakby takie sprawy poboczne gdzieś tam się przebijają w momencie, kiedy jest totalna stypa i nic się nie dzieje, tak? A tu kiedy mamy moment, kiedy jest turbo dużo jakichś różnych to kwestii, które są poruszane i nagle taki post się wybija, no to wiedz, że coś się dzieje. Wiedz, że jest naprawdę grubo, więc warto sobie oczywiście z tego zdać sprawę i nic tylko się cieszyć. Być może jest to jakaś zmiana w Steamie, a być może właśnie Steam Support Brookie już jutro stamtąd wyleci za swoje podejście. Może być i tak. Należy sobie również powiedzieć i wrócić troszeczkę do Donka i powiedzieć sobie, że w momencie, kiedy on już teraz w wieku 17 lat zawiesiłby swoją karierę, to jakby na to nie patrzeć, już i tak jego gablota osiągnięć jest przegigantyczna i większa na pewno od wielu, wielu prosów. Między innymi można wymienić zwycięstwo na Majorze, no i w Katowicach 6 MVPs, największy rating na Majorze, na dużym evencie, najmniejszy zawodnik, najmłodszy zawodnik, który wygrał Majora i jeszcze tytuł MVP Majora i najwięcej ace'ów na Majorze. Wygląda to mocno, ja pokuszę się o stwierdzenie, że na chwilę obecną jest on takim trochę goatem Counter-Strike'a dwójki, z tego powodu, że gdzieś tam Simple i spółka troszeczkę odpadli. Wiadomo, że są też oczywiście ZywOo, Monzi, którzy też stoją bardzo, bardzo wysoko, ale na chwilę obecną mam wrażenie, że jest taki mega, mega mocny hype na Donka teraz będzie i miejmy tylko i wyłącznie nadzieję, że w jakiś sposób ta forma jakoś turbo nie spadnie, bo wiadomym jest, że ciężko utrzymać poziom, wiadomym jest, że wiele drużyn się teraz przygotuje właśnie stricte na Spirit, na Donka, jak grać i tak dalej i troszeczkę mogę, że im to podciąć skrzydła, Ale ważne, żeby chłop się nie załamał z perspektywy wieku, ale tak jak to już mówiłem, póki co wszystko tutaj dobrze idzie, więc za to szczerze trzymam kciuki. Bardzo ciekawa też relacja się pojawiła w momencie, kiedy po prostu Monzi podpisywał koszulkę jakiemuś fanowi, on to nagrywał i powiedział mu właśnie Monzi, że to było o Niko, że będzie za nim tęsknił i już wczoraj właśnie płakał, więc mamy kolejne potwierdzenie tego, że Niko najprawdopodobniej odchodzi z G2. Co miałem na ten temat powiedzieć, to już powiedziałem, trochę szkoda, no ale cóż, taka kolej rzeczy i nie ma się też co dziwić, że po prostu jakiś zawodnik po prostu wybiera taką, podejmuje taką, a nie inną decyzję i tak to się prezentuje. Szkoda dla Monziego, bo widać, że miał w nim jakby dużą inspirację, dużego mentora i że dobrze się dogadywali, więc zobaczymy, jak to się dalej wszystko oczywiście potoczy. Ciekawy news padł podczas właśnie ostatnich to dni, kiedy to okazuje się, że Kenny S jest takim trochę ambasadorem CS-a w Chinach. Ma on dosyć dobre kontakty z pewnym multimilionerem, jak to zostało określone, czy nawet multimiliarderem. No, w dużym skrócie, nie najbiedniejszym człowiekiem w Chinach, który się nazywa w sposób następujący, pozwolę sobie nie czytać, który właśnie jakby dogadał się z Kenny S-em. On tutaj powiedział, że właśnie wybrał się w marcu właśnie do Chin, gdzie tam już był umówiony z tym ziomeczkiem i że tak na dobrą sprawę od razu się dogadali, od razu zaczęli dodawać na tych samych falach i od razu przeszło do rozmów właśnie i teraz jakby taką trochę misją właśnie Kenny'ego jest to, żeby zrobić takie właśnie chińskie Katowice, zresztą tak to dokładnie powiedział, w związku z czym tylko nas to utwierdza w tym, jak ważne w środowisku e-sportowym są te Katowice, ten turniej, jaką dużą ma rangę, jakby na to nie patrzeć, a z drugiej strony jednak jakby na to nie patrzeć, ciekawie jak Kenny sobie z tym poradzi, z racji, że w e-sporcie już jako tako czynnie nie bierze udziału, to teraz z roli takiej perspektywy właśnie takiego jakiegoś menadżera, organizowania tego, dopinania wszystkiego, zobaczymy, jak to wszystko się potoczy, zobaczymy, jak to będzie na nas wpływało. No z perspektywy jakby wiadomo rozwoju CS-a myślę, że chiński rynek to jest na pewno dobrym strzałem, duża liczba graczy, przyjęła się tam ogólnie ta gra, co też tam zresztą było widać na Majorze, więc wszystko idzie w dobrym kierunku, z perspektywy oczywiście rozwoju gry. Miejmy tylko i wyłącznie nadzieję, że w pewnym momencie nie dojdzie do sytuacji, że będzie CS dla Chin, który będzie dużo, dużo lepszy i CS dla reszty świata, który wszyscy mają w dupie, bo Chiny generują większe zyski i tak dalej, i tak dalej. Miejmy nadzieję, że do tego nie dojdzie, szczerze na to liczę i to już byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie do końca, trzymaj się, strzała!